Witam Was po raz kolejny w Papatkowej Kuchni. Ja mam na imię Renata. Jeżeli podobają Wam się moje przepisy, zasubskrybujcie nasz kanał papatkowy, dajcie łapkę w górę. A dzisiaj kolejny prosty przepis, bardzo fajny i na zimę, i na lato, i na wyjazd, i na pozostanie w domu. Będą to kulki mocy. Kulki mocy to takie słodycze, zdrowe słodycze, małe kuleczki, które skrywają w sobie, słuchajcie, fajne bakalie. Ja tutaj użyję daktyli. Podstawą będą daktyle, które wcześniej zamoczyłam. Dodam też troszeczkę nasion chia, które też wcześniej namoczyłam. Dodam też trochę migdałków, orzechów włoskich. Jeżeli masa będzie za rzadka, dodam jeszcze płatków owsianych, a wszystko będę obtaczała w wiórkach kokosowych. Także jeżeli macie ochotę na coś słodkiego, to zostańcie ze mną. Do blendera, a blender musi być dość mocny. Teraz zobaczymy, bo to jest moja pierwsza próba blendera, od razu się przyznaję. Blender jest nowy, mam nadzieję, że da radę. Wrzucamy najpierw, słuchajcie, wrzucę migdałki. No tych migdałków mam dość sporo, słuchajcie. Wrzucam migdały, wrzucam garść orzechów włoskich i słuchajcie, tyle wystarczy. I najpierw, słuchajcie, zaczynam od blendowania tych suchych rzeczy, a daktyle sobie osobno zblenduję. O, nawet się całkiem sprawdził, <laughs> słuchajcie, bo widzę, że fajnie, fajnie zmiksowane. Słuchajcie, to nie musi być jakaś masa, nie wiadomo, jak będą kawałki, nic się nie stanie. Jest zmiksowane i słuchajcie, te orzeszki przesypuję sobie do miski. O, nie wiem, czy to widać, widać, o. Taka, słuchajcie, fajny proszek orzechowy. Orzechowo-migdałowy. O. Wysypujemy go do miski. Ok. One są w miarę miękkie i słuchajcie, zrobię tak, że najpierw wrzucę tutaj połowę daktyli. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy mikser da radę?
Tak jak myślałam, trzeba będzie to raz po raz przemieszać, ale całkiem fajna masa. Ja dodam od razu wszystko. O, bo całkiem fajnie to miksuję. I jeszcze słuchajcie, moje kulki, bo ja już je kilkakrotnie robiłam. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, te nasionka chia. One są zamoczone, tak? One są normalnie, są suche. Tu je trochę namoczyłam, żeby zwiększyły swoją objętość i były bardziej miękkie. Też je tutaj dodaję. I słuchajcie, ja lubię te kulki mocy o smaku kakaowym, więc ja dodaję takie dwie spore łyżki czarnego kakao. No, takie dwie spore, nawet, o, nawet jeszcze trochę dodam. Ja lubię je, uwielbiam je bardzo czekoladowe. No i słuchajcie, teraz, żeby nam tutaj to kakao nie wyskoczyło, zamykamy i blendujemy. Także nasza masa zmiksowana, przyznam Wam się, że dodałam 2-3 łyżki wody, słuchajcie. Jeżeli to jest za gęste, mikser nie daje rady, dodajcie 2-3 łyżki wody. Można to zrobić też w ten sposób, że można to wszystko przepuścić przez maszynkę do mięsa i też Wam fajnie wyjdzie. I teraz tak, tą masę daktylową dodajemy do tej masy orzechowej. Tak, dodajemy do tej masy orzechowej całą tą masę daktylową. Z miksera wszystko wyciągnięte, słuchajcie. Odstawimy z powrotem, żeby tutaj nam nie przeszkadzało. O, i tak wygląda ta masa. Tutaj macie te migdały z orzechami, tutaj są nasionka chia i daktyle. I teraz słuchajcie, to wszystko należy zmieszać. Tą łopatką będzie mi łatwiej. O, i po prostu tą łopatką mieszamy wszystko razem, tak? Łączymy tą masę daktylową, taką a la Nutellę, słuchaj, taka Nutella nam z tego wyszła, z tymi orzeszkami. Jeżeli na przykład ta masa wyjdzie Wam za rzadka, to zawsze można do tego dodać wiórki kokosowe. Też do środka zmielić wiórki kokosowe i też to będzie fajnie. Albo na przykład błonnik można dodać, łuski babki jajowatej, tak, żeby zagęścić tą masę.
No ta masa też tak naprawdę powinna nam teraz w lodówce odpocząć. Powinna się zrobić zimna, tak? To by też by się to wszystko lepiej formowało. No ale ja tutaj, wiecie, już nie będę czekała, bo nie mam na to czasu. O, wszystko ładnie tutaj, o, zobaczcie, jaka fajna masa wyszła, taka czekoladowa. I teraz co? Teraz moczę ręce zimną wodą, tak? Pod bieżącą wodą, w zimnej wodzie moczę ręce. O, i robię z tego małe kuleczki. Takie, słuchajcie, o, małe kuleczki i wkładam jej do miseczki z wiórkami kokosowymi. W ten sposób, słuchajcie, po kolei jadę i robię takie małe kuleczki. O, tutaj za dużo, muszą być równiutkie. Słuchajcie, kuleczki są świetne na wszelkiego rodzaju wyjazdy, typu wędrówka po górach, jedziemy nad morze, na plażę, nie wiem, w delegację, do pracy, na przyjęcia urodzinowe też się fajnie sprawdzają i Wam powiem, że giną pierwsze. Giną pierwsze, zanim ten <laughs> tort się na stole pojawi, to kulek mocy już nie ma. No mają trochę kalorii, tak? Mają trochę kalorii, o. Teraz je tak obtaczamy. Możemy je też obtoczyć w czymś innym. Na przykład w tych zmielonych migdałach, orzechach zmielonych. O. I tak je, słuchajcie, ja sobie je tak kulam na deskę i ja je włożę do lodówki, żeby one, albo nawet do zamrażalnika, żeby one zrobiły się zimne, tak? O. A potem sobie do pudełeczek można przełożyć lub do jakiegoś woreczka strunowego, jak jedziecie na wycieczkę w góry, żeby jak najmniej rzeczy nosić. No i słuchajcie, na pewno jest to zdrowa alternatywa do wszystkich jakichś batonów niewiadomego pochodzenia, bo tutaj wiadomo, włożyłyśmy tylko daktyle, orzechy, migdały, można też jeszcze włożyć słonecznik, pestki dyni, tak? Ale taką podstawą zawsze w tych kulkach mocy są te daktyle. Daktyle dobrze namoczone. Słuchajcie, o. I tak jedziemy, słuchajcie, do końca. Tutaj nie ma takiego jednoznacznego przepisu, że musi być szklanka daktyli, czy tam szklanka orzechów, nie. Tutaj możecie sobie kombinować na wszystkie sposoby. Można jeszcze zrobić coś takiego, że w środek tej kulki mocy można włożyć migdałka. No ale to wtedy osoby, które częstujecie, musicie powiadomić, że jest tam migdałek, żeby sobie zęba nie złamały. Także bardzo, bardzo Was polecam. Zobaczymy, ile tych kulek z tej mojej masy wyjdzie, ale już widzę, że dość sporo. No i dziewczyny i chłopacy, zobaczcie, ile wyszło mi tych kulek mocy. Chyba troszeczkę przesadziłam, ale to nie szkodzi, bo my jedziemy w góry na 4 dni, więc na pewno ze sobą to zabiorę. Wyglądają tak, tak jak Wam mówiłam, możecie je obtoczyć w wiórkach kokosowych, w orzeszkach, w orzechach, w kakao, w czym tam Wam fantazja podpowiada.
Ja je teraz przekładam do takich pudełek, wiecie, leciutkich, plastikowych i wkładam do zamrażalnika, słuchajcie, one będą, mogą, słuchajcie, nie wiem, no tydzień, dwa przeleżeć tam, tam się nic, słuchajcie, nie stanie, tutaj nic takiego nie dodawaliśmy, o, zamykam, albo my często jadąc w góry na taką wycieczkę, wiecie, wędrówkę, trochę kilometrów, żeby było lekko, to w takie strunowe woreczki też się fajnie sprawdzają. Ja tutaj jeszcze tego nie będę ładowała w te strunowe, bo musi trochę ta masa zastyc. I jeszcze czego nie powiedziałam, nie powiedziałam nic o cukrze. Tutaj cukru nie dodajemy. Nie dodajemy tutaj cukru, bo migdałki są tak, te daktyle są tak słociutkie, słuchajcie, że tutaj cukru nie potrzeba. Można najwyżej, jak ktoś już chce taki mega słodki produkt, to łyżkę miodu dodać. Ale to jest w ogóle niekonieczne, tak? Czyli wystarczą daktyle, migdały, orzechy, nasiona chia mogą być, można jakiś błonnik witalny łyżkę wrzucić, można łuski babki jajowatej wrzucić, można słonecznik, można pestki dyni, tak? Co Wam fantazja podpowiada? Zdrowa przekąska. Słodka, zdrowa, wiadomo, dla odchudzających jedna kuleczka raz po raz, tak? Dla tych, co dużo ćwiczą, dużo chodzą, można sobie na 2-3 kuleczki pozwolić raz po raz. Ja Wam bardzo dziękuję, jeżeli Wam się ten odcinek podobał, jeżeli byście chciały więcej, byś chciała więcej, zasubskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę, a ja mówię cześć, do zobaczenia!